Białoruś mnie prowokuje, dość tego. trzydzieści tysięcy wojsk na granicy to przesada. Białoruś wojna. Rosjo pomocy. Poddaję się. No i dobrze teraz świat wygląda. Litwo łączymy się, okej. Część druga na jedną łapkę w górę. Gruzjo, czemu mi zabierasz bułki? Nieprawda, zresztą twoje bułki jedyne do czego się nadają to szczotka do kibla X D D. Hehehe. Ojojoj, coś czuję, że stanie się coś złego. A, a kto tą bombę atomową zrzucił ma rozwaloną stolicę. Kazachstan, Uzbekistan i wy tam na dole wojna. Hehehe, pora wrócić do czasów Z S R R. Ukraino wojna. Nie poddam się. Proponuję dwaletni pakt o nieagresji. Afganistan wojna. X D, ale łatwo. Czas stać się Związkiem Socjalistycznych Republik Radzieckich. Hehehe. Estonia i Łotwa chcecie kupić Mystery Box za jeden rubel około. Przez przypadek też Ukrainę dojechałem X D D D D. U S A wojna X D D D D D, zaraz stolicę stracisz Rusek. I co? To tylko Alaska Rusku, jeszcze cię pokonam. Potrzebuję waszej pomocy w wojnie z Z S R R, pomożemy ci. Potrzebuję waszej pomocy w wojnie z U S A, pomożemy ci. Białoruś wojna. X D, ale łatwo. A, a. Czas zdobyć U S A. X D U S A śpi, a ten Izrael i co to jeszcze jest próbują mnie powstrzymać. U S A zrzuciło wszystkie swoje bomby atomowe, to ja zrobię to samo. A, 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 a. Czas podbić więcej terenów, od razu lepiej. Przetrwałem, czas stać się potęgą. Hehehe. Finlandio, chciałbyś nawiązać sojusz, okej. Czas odrodzić dumę hiszpańską. Przydałby mi się sojusznik. Włochy, chcesz sojusz? Okej. Ja też mogę. Niech będzie. A, a. Czas podbić więcej terenów. Od razu lepiej. O kurde, my żyjemy. Może się połączymy. Okej. Okej. Chcecie sojusz? Okej. Muszę zdobyć moje tereny i jeszcze trochę. No i git. O kurde, ja żyję. Muszę zdobyć moje tereny i jeszcze trochę. Hehehe.